Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wodników na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przygotowałam dla Was talię tarota Anny K. I zaraz zobaczymy, co dla Was pokażę. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by Wasze wyższe ja również Was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Kochani, zajrzyjcie sobie do opisu filmu tutaj na dole, znajdziecie tam informacje na temat czytań indywidualnych, jak i również inne pomocne linki. Ok. Wodniki. Co dla naszych kochanych wodników? Jakie energie, jakie potencjały dla Was na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Wodniki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochani? Wodniki, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Główna energia, paź mieczy, wasz paź. W karcie przeszłości szóstka buław, w karcie przyszłości as mieczy. Co będzie Wam pomagać? Czwórka mieczy. Co może Wam przeszkadzać? Królowa mieczy. I rezultat albo rada dziewięć kielichów. Okej. Z przełożenia król buław. Widać tutaj e, szóst-, szóstka buław i król buław, e, energie związane, no to jest taka tak jakby, można powiedzieć, to co się ostatnio działo i w karcie przeszłości szóstka buław mówią o tym, że w lutym mógł być dla Was dosyć intensywny. Myślę, że wiele chcieliście zrealizować i też mogły być już jakieś sukcesy na Waszym koncie. Chcecie, żeby to wszystko szło do przodu. Troszkę, jeśli chodzi o marzec, tutaj ta główna energia pokazuje się w paziu mieczowym, czyli bardzo możliwe, że, drogie wodniki, trzeba będzie skupić się na jakiejś nowej wiedzy, na nowych informacjach, być może stanąć jako taki właśnie neofita trochę w, w jakiejś sytuacji, żeby od nowa jakąś żeby się być może czegoś na nowo nauczyć. Znaczy na nowo, znaleźć jakiś nowy sposób na na przykład jakieś rozwiązania. Też paź mieczy może, może mówić o szukaniu pomysłu na zrealizowanie czegoś. Może w jakiejś takiej dziedzinie, która nie jest Wam zbytnio znana, stąd paź mieczy, który wskazuje taką, taki czas nauki dopiero. Oczywiście paź mieczy to też może być jakaś konkretna osoba w Waszym życiu. W paziach często pokazują się dzieci albo właśnie takie osoby, które dopiero się uczą, ale wy jesteście, to miecze są waszym, to jest wasz żywioł, prawda? Więc myślę, że to jest raczej karta, która wskazuje na byciu takim właśnie neofitą, laikiem w jakimś, na jakimś polu, który, które w tym miesiącu dla Was się pokaże. I trzeba będzie być po prostu ciekawym tego wszystkiego. Trzeba będzie się otwierać na te nowe opcje, nowe wizje, nowe możliwości działania i też nowe, nowe możliwości zrozumienia danej sytuacji. Co będzie Wam pomagać? Czwórka mieczy się pokazała. Czwórka mieczy często pokazuje się na, w takiej sytuacji, gdy musimy na przykład odsunąć się troszkę od innych, czyli działać samemu, działać w izolacji od innych. Może też ta karta wskazywać na potrzebę odpoczynku, żeby znaleźć sobie czas na odpoczynek po jakimś intensywnym działaniu. Może dla niektórych to być też intensywne działanie intelektualne, prawda? Bo ten paź też może o tym mówić. Ale czwórka mieczy mówi o takim też podejściu ze świadomością, że musimy się regenerować, że musimy dać sobie właśnie odpocząć i też skupić się na sobie, skupić się na uspokojeniu swoich myśli, bo tu często w energii pazia następuje tak zwane przebodźcowanie energii. Dlatego tu trzeba odpocząć, trzeba, tutaj pokazana jest osoba, która zdrowieje, która wraca do sił, więc też wy miejcie taką świadomość, żeby w marcu dać sobie też odpowiednią ilość odpoczynku, żeby na przykład chodzić wcześniej spać, żeby troszeczkę, no bo czasami tak jest, że właśnie ten czas tego, tego przednówka, prawda, ten czas marca jest czasami taki trudny, że potrzebujemy mieć ten odpoczynek, potrzebujemy troszeczkę właśnie Uspokoić się, uspokoić swoje myśli, uspokoić swoje ciało, żeby miało szansę właśnie odpocząć. Co tutaj pokazuje się na pozycji, co może Wam przeszkadzać? Tutaj pokazuje się Królowa Mieczy. Królowa Mieczy to może być też jakaś konkretna osoba. W Królowej Mieczy często pokazują się szefowie, znaczy tutaj nie patrzymy tutaj na płeć, że to musi być kobieta, to nie musi być kobieta, ale yy, sposób na przykład komunikacji Królowej Mieczy bywa yy, taki ostry, prawda? Yy, lub, lub taki mroźny. Więc tutaj trzeba uważać też, jak wy będziecie się komunikować yy, w marcu. Czy przez to, że gdzieś tam potrzeb-, będziecie potrzebować trochę więcej takiego spokoju, że może sprawy mogą być takie wymagające dla was, czy nie, czy nie będziecie zbytnio właśnie tacy arogancy w stosunku do innych, czy nie będziecie na przykład mówić słów, których się nie da odusłyszeć. Tu na to trzeba uważać, że gdzieś tam emocjonalnie możecie pokazywać się, być tacy zniecierpliwieni i tutaj bym bardzo na to uważała. Oczywiście tak też dobrze by było, żebyście z-, zwrócili uwagę, czy, koło, czy w waszym życiu nie ma takiej osoby, jakiejś takiej zgorzkniałej, sączącej taki właśnie, taki jad, taką, taką niepewność jakąś, takie y, poczucie, że wszystko jest do niczego, taki negatywizm. Jeśli taka osoba jest, to obchodźcie ją w tym miesi-, z tym, w tym miesiącu szerokim łukiem, bo y, będzie wam po prostu bardzo obniżać wibracje, a na to trzeba uważać. Więc y, zwróćcie na to uwagę i też sami tacy nie bądźcie, bo tu możecie sami torpedować swoje plany, swoje możliwości. W karcie przyszłości jest as mieczy, czyli to jest klarowność umysłu, czyli odpoczniecie, ym, zregenerujecie się i będziecie mieć szansę na nowe podejście do jakiejś sytuacji, tak jakby nowe zrozumienie czegoś. Może tutaj trzeba będzie coś odespać, odchorować, jak to się mówi, żeby na nowo zrozumieć, że może już nie trzeba będzie tak się bardzo bić, jak to się mówi, z życiem, tylko y, w jasny, klarowny sposób świadomie podejść do jakiegoś tematu. Może też odciąć się od czegoś, może odciąć się od jakiegoś sposobu myślenia. Bardzo często tak jest, że yy, przez nasze głowy przechodzi jedna wielka bitwa. I w momencie, gdy yy, Po, damy sobie trochę odpoczynku. Może tutaj też być taka energia, żeby, że coś trzeba przemedytować, żeby, żeby się uspokoić, żeby znaleźć ten sposób rozwiązania, ten pomysł, taki efekt aha, prawda? Że to jest tak, tak mam to zrobić. I wychodzicie tutaj jako ta osoba wygrana. To jest nowy początek. To jest ten moment, w którym ym, dokładnie wiecie już, co trzeba zrobić, jak zrobić i jesteście spokojni. Wtedy łatwiej jest podążać, by odnosić sukcesy. No i rezultat rada dla wodników pokazuje się w dziewiątce kielichów. Więc bardzo piękna energia, energia spełniająca życzenia. Więc tu yy, po takim czasie takiego y, przebudzenia, po czasie, y, gdzie ta jakaś taka y, może i mentalna burza gdzieś tam ucichnie, będziecie mogli już z taką lekkością wejść w życie i spełniać swoje marzenia, odnosić sukcesy też, prawda? <clears throat> W dziewiątka kielichów to jest takie właśnie uświadomienie sobie, yy, też tutaj biorąc pod uwagę yy, tego asa mieczy, yy, możecie sobie uświadomić, że tak naprawdę większość problemów toczy się w waszej głowie, a tak naprawdę one nigdy nie zaistnieją. Że tak naprawdę bardzo często sami robicie sobie, że macie pod górkę, bo często, często właśnie tak jest, że martwimy się o różne rzeczy, że ym, próbujemy ym, wyobrażać sobie różne możliwości, a nie ym, przez to, że negatywnie myślimy, y, to tor- po prostu torpedujemy to wszystko. I y, wtedy jest dużo mniejsza szansa, że y, następuje tak zwane szczęśliwe rozwiązanie. I y, wtedy, że mogą spełnić się te marzenia. A tu y, jest bardzo duża szansa w tym miesiącu, że te wasze marzenia się spełnią, jak będziecie potrafić spojrzeć na sytuację z takiej nowej perspektywy, w nowy sposób, z mniejszą taką burzą w głowie, z mniejszym negatywizmem, z dużo większym spokojem. Być może trzeba się odciąć od kogoś, czegoś, od jakichś wpływów, które są dla was w jakiś sposób toksyczne. Wtedy będziecie mogli powrócić do tej swojej takiej energii sukcesu i zrealizować go jeszcze pełniejszym. Zobaczmy, jak się tutaj to jeszcze pokaże, dodatkowo uzupełni przy karcie stali Potęga Myśli Louise Hay. To jest energia tutaj, pokazuje się takie motto, pokaże się takie motto na marzec, ale też wróżba, no i afirmacja na ten miesiąc dla Was.
Co dla wodników? Moja przestrzeń życiowa jest doskonała. <laughs> Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu, znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. Tutaj myślę, że głównie chodzi o to, żebyście, drogie wodniki, zadbały w tym miesiącu o swój dom i o taką czystą przestrzeń, żeby ten, tak jak tutaj ten dom jest pokazany cały w kwiatach. Tu mamy tę czwórkę mieczy, która też może mówić o tym, zadbaj o to, żeby mieć spokój, żeby w tym twoim domu było coraz zdrowiej, coraz lepiej. Czy to w twoim pokoju, bo może tak być, że ktoś mieszka, ma tylko ma, ma swój pokój, więc czy swoje mieszkanie. Zwróćcie na to uwagę, żeby wasza przestrzeń była czysta, oczyśćcie ją. Przede wszystkim właśnie posprzątajcie, zróbcie porządek, usuńcie wszystkie negatywne energie. Karta Asa Mieczy to też jest odcięcie się od tego wszystkiego, co zanieczyszcza, co zanieczyszcza, co sprawia, że coś jest, no, że, że jest jakaś, że po prostu są jakieś zakłócenia. Te zakłócenia mogą być nawet w postaci, <laughs> kochani, brudnych okien. Więc tu, żeby jasno widzieć, to trzeba przetrzeć oczy, czyli nasze okna. Więc też tutaj y, trzeba sprawić, by wasza przestrzeń życiowa była doskonała. To jest taka dodatkowa informacja na wielopłaszczyznowo rozumiana. Y, tu też możecie popatrzeć na swoje życie, y, gdzie tutaj trzeba zrobić jakiś porządek, gdzie trzeba wyostrzyć y, wizję, prawda? Wtedy to szczęście, spełnienie będzie waszym udziałem. Też oczywiście dziewiątka kielichów może mówić o różnego rodzaju imprezach, różnego rodzaju takich okazjach do świętowania. Jeśli tylko takie będą w marcu, korzystajcie. Wszystkiego, wszystkiego, drogie wodniki. Życzę Wam wspaniałego marca. Niech spełni Wasze marzenia. Daj, dawajcie sobie tę cudowną przestrzeń dookoła siebie. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!